Witam Was serdecznie, z tej strony MrKacper571 i to jest mój pierwszy filmik, w którym pokażę moją kolekcję na PlayStation 2. Conflict Global Storm jest to gra wojskowa, naprawdę bardzo fajna gra, nie będę się za długo wypowiadał, bo mam mało czasu, no i że trochę dawka zmian. GTA 3 mi nie działa, ponieważ jak kupiłem konsolę, to miałem w zestawie i niestety ona nie działała, była za bardzo porysowana, więc nie działa. Demówkę grałem raz, ale za bardzo to jest demówka, gry demówki, nie grałem, to nie mogę o tym opowiedzieć w ogóle. Tylko raz i mi to nie przypadło do głosu, nie gram w to. FIFA 10. FIFA 10 jest naprawdę, każdy to zna, jest symulator piłki nożnej, symulatorem piłki nożnej. Wally opowiada o małym robociku, który przemierza świat, jakby tak powiedzieć, nie wiem jak powiedzieć. A więc polecam każdemu. Matrix Path of Neo. Gra, unikamy strzał, Matrix, kapsuła czy coś takiego, że unikamy strzał, jesteśmy hardkorami. Enter the Matrix, no, część tamta jak część Matrixa, super. GTA nie działa mi, to jest za bardzo porysowana, więc to za dużo mówić. No. Ojciec Chrzestny, gra naprawdę fajna, polecam, po polsku akurat, więc jest naprawdę fajna. Need for Speed Pro Street, ścigamy się po torach, to jest zwykły Need for Speed po polsku, super. Max Payne to jest gra mojego kolegi, ja mu pożyczyłem Warhammera, więc pożyczyłem mu i on mi pożyczył to. Tom Clancy Splinter Cell jest to skradanka, którą dostałem i jest bardzo fajna. Kto lubi, to polecam. I Gran Turismo też polecam wszystkim, którzy lubią grać w takie gry. Więc szybko jeszcze powiem, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Niedługo może się pojawią jakieś unboxing lub inne filmiki, więc to jest mój pierwszy filmik, więc wiecie, to jest mój pierwszy filmik, więc może być gówniany, no ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Cześć.